Oczywiście, da się o...
Cyk. Dzień dobry Państwu. Jadę na wycieczkę.
Zabieram wina beczkę.
I mam w bagażniku piwa beczkę i chlam. Dobra, to było żarty. Taka pioseneczka była dla was.
Ładnie, pokaż to.
A teraz pokazuję, jakie tereny jest.
Ładnie.
O, jakie piękne. O.
Zobacz, jaki kościół, Krzysiek, przed nami po prawej stronie.
Gdzie?
Tam po prawej będziesz miał.
Zaraz nagram jego.
No. Jaki kościół.
O, proszę Państwa, kościółek mamy. Po prawej stronie Park Kultury Korycin Milewszczyzna. W Milewszczyźnie, o.
Piękny kościół.
O, kościółek mamy, o.
Z klinkierowej cegły. Dzwonnica ładna.
Ale ładny.
No, z kamienia dzwonnica.
Siłę wydałem.
O.
O, a tu mamy pana kierowcę, który kieruje.
I co kurwa czarna szprycha do...
Pan Brodacz. O, wiatrak.
Nawet
No, ale podoba ci się pewnie.
Nie moje lepsze.
Tak? A. Nie, ale ona cię lubi, tylko tak chyba, wiesz, trochę się zdenerwowała.
Korycin mamy.
Na publikę.
Co?
Na publikę.
No.
Knyszyn. O.
Ale na pewno cię lubi. O, Knyszyn. Paweł z Knyszyna. Tutaj w lewo się jedzie do niego.
Tak. Jak widzisz.
O. Korycin. Szanowni Państwo, bardzo piękne tereny mam przed sobą. O, C P N. Zajeżdżamy?
No tak, jak chcesz, no to zajeżdżamy oczywiście.
Eć, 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 eć.
A, bo ty tam chcesz chyba na dwójkę czy na jedynkę?
A co?
Ale co, a ty chcesz